dwudziestego pierwszego września, piątek. Cóż za wspaniały dzień. Piękna jest pogoda. Zaraz zobaczymy, ile stopni nam poda. Hmm. dwadzieścia jeden stopni. Fajna temperatura. Zatrzymałem się na tym parkingu w pracy będąc, ponieważ chciałem nagrać wiadomość dla kolegi z Sieradza. Pozdrawiam Krzysztofa z Sieradza, który na magnes neodymowy chadza. Wiadomość głosową chciałem nagrać i nagrałem. I przy okazji się tu zatrzymałem właśnie i myślę sobie, nagram film taki spontaniczny. Wychodzę z auta, moi drodzy, i już podnoszę złom. Złom leży na podłodze. Proszę bardzo, tylko z auta wychodzę. Mamy pierwszy złomik dzisiejszego dnia. No to go tutaj wrzucimy. A teraz idziemy do bankomatu. Tutaj nie ma bankomatu. Ależ jest bankomat, jest. A w nim są alugrosze. O tam, bardzo proszę. Bierzemy sakiewkę, właściwie worek na pieniądze. I tam przy ludziach, którzy siedzą w autach, będziemy grzebali w koszu. Moi drodzy, nie chowam się w lesie ani w krzakach, bo to ilość alugroszy taka. Moi drodzy, zabieramy. Mm, torba brudna po wczorajszych akcjach. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tam się nie będziemy zagłębiać. Piąty. Pięć alugroszy. Czy coś jeszcze wystaje? Nie, tam nie będziemy grzebać. No ale pięć alugroszy już zebrane. Ruch na drodze. Auta jeżdżą, a ja chodzę. Tak się mi zrymowało. No co, chowamy? Chowamy i uciekamy. Także jecha, jechałem sobie tutaj i się tak jechałem i się zastanawiałem, na jaki temat nagrać film. No i spontaniczny film nagrałem. Może być? Spontaniczny film na parkingu, gdzie nic nie ma. Właściwie już nic nie ma, bo były alugrosze, ale się skończyły. E, weekendu miłego i chińskie przysłowie na koniec. Takie mało optymistyczne, ale bardzo realistyczne. Po każdym weekendzie poniedziałek będzie.